Cześć, witajcie w kolejnym materiale z gry Overwatch. Będziemy otwierać teraz paczki z wydarzenia Czarne Chmury, ponieważ one ponownie się pojawia. Jednak jest to część większego jakby tutaj, większej paczki pod tytułem Archiwa Overwatch. Co w tym roku zostało dodane? Zostały dodane nowe wyzwania, za które są osiągnięcia. Będą te tryby aktywowane co tydzień. Natomiast w tym tygodniu, co były do rozegrania te dwie misje, udało mi się je ukończyć i czekam na pozostałe. Zebrałem 20 paczek, które będziemy tutaj dzielnie teraz otwierać. Mam nadzieję, że legendy polecą. Ogólnie jest 6 legend. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co powyskakuje. To jakieś takie przedmioty. Na razie nic ciekawego. O, pierwszy fioletowy przedmiot. I to pieniądze.
Taki potencjał.
Potencjał zmarnowany. O, dwa niebieskie. Ale to nic ciekawego. Ale dobrze, że chociaż powtórek nie ma.
Ciężka praca się opłaca.
Ciężka praca się opłaca.
Okażcie trochę szacunku.
Okażcie trochę szacunku.
Moduł empatii nie odpowiada.
Moduł empatii nie odpowiada.
Nadzwyczajne twierdzenia wymagają nadzwyczajnych dowodów.
Nadzwyczajne twierdzenia. No, zaraz będzie 5 skrzynek i żadnej legendy. O, dwa fioletowe. O, i to chyba są od razu dwa najlepsze zagrania. Prezentacje zagrania. Tutaj mamy taką sombrę. Bardzo fajnie.
Ja tu tylko strzelam.
Ja tu tylko strzelam. I Sigma takie coś dostał. Może sobie to będę aktywuję. No na razie z legendami słabo. Chociaż jeszcze to nie zapeszam.
Ryuchi Munji zadaje cios.
Tobie już dziękujemy.
To już dziękujemy. O nie. No to ładnie. <laughs> Mnie załatwił Batiste. O. I Zarya. <laughs> Najmniej mi się ona podoba, no. Najmniej mi się ona podoba, no ale nowa postać. Raczej nowa skórka, no to musi być. No. Będziemy w niej chodzić. <laughs> Co lepszego mam zrobić? Pierwsza legenda z 6. O, ale ładna ta grafika. Fiu, fiu. To wszyscy mogą używać.
Ale fajnie wygląda.
Wyniki są niejednoznaczne.
Co teraz? No nie ma legendy, nie ma. Tu zaczynają lecieć powtórki.
Rzadko jest taka jak się wydaje.
Dla mnie życie nigdy nie toczy się.
No fajnie, że Aszka otrzymała nową kwestię głosową, bo już od wielu, wielu wydarzeń nic się nie pojawiało. O, długa legenda. Jest! <laughs> Fara, jedna z lepszych skórek tutaj w tym wydarzeniu, muszę wam powiedzieć. Ogólnie te skórki w tym wydarzeniu są fatalne moim zdaniem, brzydkie. No ale Farucha jeszcze jako tako wygląda. Dwie legendy już mamy. Tutaj same powtórki. Tutaj też chyba raczej nic ciekawego już nie będzie. No nie ma. 7 paczek. Może jeszcze jakieś legendy. No tutaj nie bardzo. Lecimy. Lecimy jak fara. Tutaj też nic. I 5 skrzynek ostatnich. Tutaj też bez rewelacji. 4. Tutaj raczej nic nie będzie. No fajnie, jakby jeszcze jedna legenda poleciała, no. Trochę tych kredytów mam. Ostatnia paczka. To chyba tylko dwie legendy. No to dość słabo. Słabo z tym otwieraniem dzisiaj, no ale niestety taki mamy klimacik. Pokażę wam na szybko. Tu jest misia. Chyba tak to się mówi. Misia. Mejka za trzeci tydzień wyzwań. Tutaj mamy Symetrę za ten aktualny, za aktualne wyzwanie. I w czwartek aktywuje się właśnie Torbjorn. No te skórki to jakieś takie brzydkie. Mamy tutaj Anę jako snajper. Tak ona się tutaj fajnie prezentuje. Szybki rzut oka na broń. Na ten pistolet. Farę udało mi się wylosować. Tutaj mamy tą broń. Tutaj świniak. Świniak, jak to świniak, fajny karabin w ogóle ma z tyłu. Tutaj taka broń. W ogóle nie wiem po co laser w shotgunie, ale dobra. Hak. No i tutaj ta buteleczka do picia.
Trening tutaj jest Zarya. Ona też wyleciała tutaj na filmiku. To jej broń. Mamy Junkrata, który bardzo fajnie wygląda w tej koronie. W ogóle sztabki złota tutaj ma. Ciekawe, jak on by się prezentował ze złotą bronią. Pewnie byłby to Poggers. Tu w ogóle diamencik do wajchy. <laughs> Tutaj ten detonator. Mina bardzo ładnie wygląda też. Tutaj ta pułapka. No i mortopona. I także jest złota emotka w postaci, no, takiego kotka, no. <laughs> Dlatego powiedziałem, że jest 6 legend. Chciałbym też tego kotka tutaj wylosować. I tu z pozostałych rzeczy chyba wszystko wyleciało. Tutaj jeszcze wam pokażę ten spray za Mei. Za trzeci tydzień wyzwań. Tutaj także jest za Torbjorna. Tutaj jest za Symetrę. No i teraz za osiągnięcia. Zawartość archiwalnych skrzynek, a to jeszcze nie. To już jest nagroda za zdobycie osiągnięcia kruche działo. Właśnie taki ładny spray. Zdobycie osiągnięcia precyzyjne uderzenie, to dopiero będzie od czwartku dostępne. Nagroda za zdobycie osiągnięcia przygrzanie, to już mi się udało zdobyć w tym tygodniu. Nagroda za zdobycie osiągnięcia walka w zwarciu, to także będzie od czwartku. Oraz wściekłe chmury i wzejście krwawego księżyca. Te osiągnięcia, te misje będą dostępne dopiero za tydzień. No i także mamy tutaj sezon rywalizacji zespołowych 6 na 6 eliminacji. To już także udało mi się rozegrać i otrzymam uczestnika, bohatera nie mam szans, tego nie mam szans otrzymać, to będę miał. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. No nic ciekawego tutaj praktycznie nie poleciało. Trochę szkoda, ale dajcie znać, co sądzicie na temat tego wydarzenia, tych skórek, czy wam się podobają te przedmioty kosmetyczne, czy wolelibyście coś innego. Do usłyszenia i bądźcie zdrowi, cześć.
Polub, obserwuj, subskrybuj!